Zagrajnika dopinguje Kinguin.
That was fun. Was it good for you, baby? <laughs>
Zagrajnik T V.
What about the game, Duke? Was it any good? <laughs>
Yeah, but after twelve fucking years, it should be.
Ta, a miał być hit.
Hail to the king, baby.
Duke Nukem trzy D miał być hitem i hitem był, i to wielkim. Mimo technologicznego zacofania względem konkurencyjnego Quake'a, zamiast w pełnym trzy D książę hulał na silniku Dooma i walczył z płaskimi sprite'ami, gracze go pokochali. Bezbłędny był projekt lokacji, broni i przeciwników. Etapy pękały w szwach od sekretów i interaktywnych elementów, a już na pierwszym etapie oglądać można było cycki. I zupełnie nie miało znaczenia, że wyglądały tak. Wtedy to było coś i basta. Ponad wszystko jednak czarował graczy sam Duke, ociekający testosteronem ostateczny symbol męskości, mówiący kruszącym ściany głosem Johna Saint Johna.
I am the Duke. I am A number one.
O tak, Duke Nukem trzy D przeszedł do historii tuż po tym, jak się ukazał, a dziś owiany jest nieśmiertelną aurą legendy. Dowodem na to, że tytuł ten ciągle jest tak samo grywalny jak dwadzieścia lat temu, są jego cieszące się niesłabnącą popularnością coraz to nowe reedycje na wszelkie możliwe platformy, na czele z wydanym przed miesiącem portem na konsolę najnowszej generacji. Zważywszy na to wszystko, naturalną koleją rzeczy było ogłoszenie w rok później prac nad kontynuacją przygód księcia Duke Nukem Forever. Programiści z trzy D Realms, którym udało się zdobyć licencję na znany z Quake'a dwa silnik id Tech dwa, chwalili się, że ich nowa gra będzie jeszcze większa i lepsza od poprzedniczki, a do rąk graczy trafić ma już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Niedługo później pokazane zostały screeny, a nawet zwiastun ukazujący całkiem imponującą jak na owe czasy scenę pościgu. Dziennikarze nie posiadali się z zachwytów, a gracze nie mogli się doczekać mającej mieć wkrótce miejsce premiery. Miał być hit, ale nie było. Premiera nowego Duke'a przekładana była raz za razem, aż na niespodziewających się niczego graczy gruchnęła wieść o przenosinach tytułu na nowy, lepszy silnik graficzny – Unreal Engine. Dzięki nowym bebechom nowy Duke miał być nie tylko dużo ładniejszy, ale i znacznie bardziej złożony. Przesiadka na nowy silnik wiązać się miała maksymalnie z kilkutygodniowym opóźnieniem, a przynajmniej oficjalnie, bowiem jak zwierzył się jeden z pracowników trzy D Realms, nowy silnik oznaczał de facto rozpoczęcie prac nad grą od nowa. Ponieważ książę nie ukazał się ani pod koniec dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, ani nawet w roku dwutysięcznym, ci nieliczni, którzy uwierzyli w bajeczkę o niewielkim opóźnieniu, musieli pogodzić się z faktem, że przyjdzie im jeszcze na Duke Nukem Forever poczekać. O dziwo jednak nie brakowało graczy cieszących się z takiego obrotu spraw. Na lepszą grę warto w końcu poczekać dłużej, mówili, szczególnie jeżeli jej zwiastun wygląda tak.
Mijały jednak lata, premiera ciągle była przesuwana, a jedyne doniesienia dotyczące gry były plotkami o przesiadkach na kolejny silnik. W międzyczasie pojawiły się jakieś tam gry z księciem w roli głównej, ale tylko jednej z nich, Manhattan Project, udało się nie być żałosnym skokiem na kasę. Była to jednak platformówka dwa D, a nie tego chcieli fani Duke'a. Z czasem coraz więcej mówiło się o kłopotach finansowych trzy D Realms, aż w końcu nikt nie traktował już doniesień o Duke Nukem Forever poważnie, a książę stał się błaznem. Gdy w dwa tysiące ósmym roku wyszło na jaw, że większość programistów rzekomo pracująca nad nowym Duke'iem pocina namiętnie w godzinach pracy w WoWa, nawet ci nieliczni, którzy jeszcze w księcia wierzyli, przestali się łudzić. Niedługo później ogłoszono zamknięcie studia i pewnie by tego odcinka nie było, gdyby nieoczekiwanie praw do marki nie wykupiło studio Gearbox. Ogłoszono wówczas, że istotnie Duke Nukem powstawał i wcale nie tak wiele brakuje, by go ukończyć, a oni mają zamiar tego dokonać. Jak powiedzieli, tak się stało i w końcu po czternastu latach od pierwszej zapowiedzi, trzech silnikach graficznych i jeszcze jednej małej, ostatniej już obsuwie, Duke Nukem Forever trafił do rąk graczy. Tak, to miał być hit. Niestety Duke Nukem Forever w opinii większości graczy okazał się być brzydkim, zarobaczonym i przestarzałym pod niemal każdym względem shooterem. Na każdym kroku dało się odczuć, że gra powstawała długo i w bólach, a odpowiedzialni za nią ludzie dawno już przestali nadążać za zachodzącymi w branży zmianami. Skończyło się na marniutkiej średniej ocen w okolicach pięćdziesięciu pięciu procent, a o Duke'u wkrótce nie pamiętał już nikt. Tymczasem Duke Nukem Forever okazuje się być znacznie lepszą grą dziś, niż był w dniu premiery, gdy zderzyć się musiał z czternastoletnimi oczekiwaniami całej rzeszy graczy. Pewnie, nie brakuje tu elementów zwyczajnie złych, jak choćby limit dźwiganego oręża czy całe morze błędów. Zupełnie przeciętne jest także to, co niby najważniejsze, czyli strzelanie. Giwery nie mają odpowiedniego kopa, efekty postrzałów są mało soczyste i zdaje się, że kompletnie bez znaczenia jest to, czy trafimy przeciwnika w stopę, czy w głowę, bo reaguje zawsze tak samo. Na początku trudno do tego wszystkiego przywyknąć, ale kiedy już się z tym pogodzimy, okazuje się, że o dziwo strzela się tu wcale przyjemnie. Przeciwnicy bywają wymagający, otoczenie ciągle się zmienia, a brutalne i groteskowe finishery Duke'a bawią raz za razem. No i Duke.
Oh yeah, it's ass-kicking time.
To właśnie książę jest najjaśniejszym punktem gry. Jego teksty, nieśmiertelna stylowa i wielkie ego. Sama świadomość, że wcielamy się w tę legendarną górę testosteronu, czy oglądanie reakcji napotkanych osób na Duke'a powodują, że przez cały czas spędzony przy grze nie schodził mi z gęby banan.
Tak, w tego Duke'a warto zagrać choćby dla Duke'a, albo dla ogromu smaczków. Wspomniane ego księcia pełni rolę paska życia, który rośnie za każdym razem, gdy odkryjemy jeden z miriadów sekretów. Myszkowanie po całkiem sporych lokacjach i wchodzenie w interakcję ze wszystkim, co nam się nawinie pod rękę, jest właśnie tym, za co gracze pokochali Duke'a trzy D. I tutaj jest tak samo. Przy samym tylko flipperze, znajdującym się na jednym z pierwszych etapów, przesiedziałem pół godziny, bo jest tak dobry. W tym samym etapie namalowałem też coś ładnego dzieciakowi, który chciał autograf, i pojeździłem autkiem na sterowanie. Mnóstwo tu także odniesień do poprzednich części, popkulturowych żartów, no i cycków. Cycków jest dużo.
Baby, you make me wish I had three guns.
Jeśli dodać do tego wszystkiego rubaszne i skrajnie niepoprawne politycznie żarty oraz mnóstwo oldschoolowych zagadek logicznych, wyłania się nam obraz gry dalekiej od ideału, ale też po prostu fajnej. Ja bawiłem się przy Duke Nukem Forever naprawdę nieźle i od czasu do czasu lubię sobie do księcia wrócić.
Shit and die.
Nawet jeśli nie jest to hit.
I like it.
A co wy myślicie o Duke Nukem Forever? A może jest tu ktoś, kto czekał na niego od pierwszych zapowiedzi? Piszcie w komentarzach. Zapraszam też wszystkich do zagrajnikowej grupy na Facebooku, Panowie Szlachta i Bydło Rogate, a także na fanpage'a i forum. Jak zawsze dziękuję też wszystkim patronom za wsparcie, jakiego udzielacie mnie i Smokowi. Jesteście świetni. No i cóż, trzymajcie się! Zagrajnika dopinguje Kinguin.